Ale musiałam Ci przypomnieć.
Dobra, pijemy sobie yerbę, więc będziemy mieli na zębach różne fusy, bo my fusiaste pijemy, ale bardzo delikatne.
No, dobra, zwróćmy uwagę w razie czego, jak będzie coś.
Tak, zwróćcie nam uwagę, ile fusów zauważyliście na naszych zębach do wygrania jajko.
<laughs> Dzisiaj będzie seria z typu miasto kontra wieś. Chcielibyśmy Wam ze swojej perspektywy, to jest czysto subiektywne odczucie.
Ale generalnie lubię dochodzić do wszystkiego sam, bo uważam, że tak jest uczciwie.
On jest taka Zosia Samosia, nawet jak zabłądzi, jedzie gdzieś samochodem, nie zatrzyma się, nie zapyta człowieka.
Ja 20 kilometrów wolę nadrobić.
On będzie jechał dalej, uparcie, nie on sam. I będziemy nadrabiać pół godziny więcej, no.
Wiecie dlaczego? Bo akurat filozofią życia i tym, co ja się zajmuję, tą taką duchowością, ale żebyście mi nie zrozumieli, to nie chodzi o religię, to jest dużo bardziej zaawansowane. Tym, czym ja się zajmuję, czym jest moim hobby, wymagało ode mnie ciężkiej pracy, czytania wielu książek, analizowania tych książek, takiej wiedzy, czy tam, którą ja zdobyłem, no tak nie jest łatwo zdobyć. I po prostu no, wszystko wymagało ciężkiej pracy i nie tylko czytania. Więc jakby <laughs> każdy inny temat, który poznaję, staram się robić uczciwie i od podstaw. Zajmuje mi to dłużej, kosztuje więcej, ale jakby wiecie, jak zaczniecie coś od sami z siebie dacie bardzo, bardzo dużo, to wiedza, którą zdobędziecie na jakikolwiek temat, jest dużo bardziej dla was taka uczciwa. Co tam się dzieje?
O Jezu, co ona robi jej?
Na gęsi, ty depcze gęś, depcze kaczka, kaczkę, depcze.
A, kaczka, kaczka!
Chyba im peniski porosły.
Ojej! Ojej, wiesz co, ja byłam... Ty patrz, patrz, patrz! Ja myślałam, że...
Ale chyba się, słuchajcie, powiem wam, że ale średnio to wychodzi o taki seks w przedszkolu, czy <laughs> w przedszkolu.
Ale ją zmaltretowała! Ale jaka szczęśliwa!
Szczęśliwa, o Jezu.
Oj, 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 oj,
No, także wiecie, jak się do czegoś samemu dochodzi i się dojdzie do tego, człowiek jest z siebie dumny, zadowolony, no przecież w życiu trzeba być z czegoś zadowolonym. Jeśli nam przeszło zadowolenie typu co mam, a uważamy, że kim jestem tu jest ważniejsze, no to taka ciężka praca człowieka po prostu zadowala, że dałem radę. Dałem radę w bardzo prosty sposób przejść na dietę, dzięki oczywiście Klaudii, bo to nie jest prosty sposób, dla niej jest ciężki, ale dla mnie na przykład wyrzeczenie się chleba i cukru przyszło od tak.
oj. Uczę się. Znaczy dla Marcina to może jest to łatwiejsze. Ja jednak no mam większe...
Charakter kształtuje charakter.
Tak, no ja jestem kawosiorbem, tak a propos. <laughs>
Ale już nie jest, miodoliskiem już nie jest
Ale wiecie, co mi gnój wczoraj zrobił? Zabrał mi kawę i schował. <laughs> Po prostu nie, i nie mogłam jej znaleźć.
i nie znalazłem do tej pory.
Powiecie, dobrze, dobrze, ale ja miałam swoją schowaną <laughs> nową i otworzyłam.
Co mówiłaś?
Tak, przyznaję, jestem kawosiorbcem, więc jak chcesz, żebym nagrała i zmontowała następny odcinek i wyemitowała go, więc kawa ma być na stole.
Nie będziesz mi tu siorbać kawy, ponieważ kawa jest niezdrowa, jesteś uzależniona psychicznie od jakiegoś ziarna.
Dobrze, że nie od ciebie jestem uzależniona.
Ziarno, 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 ziarno.
Kawosiorbie, kawosiorbie, no.
Kawosiorbie. Bierz przykład ze swojego starego. Patrz, jaki jest stary, a jaki stary.
No, o, jaki stary jest, no widzę właśnie jaki stary jest. Godzina 9 dopiero na drugi boczek się przewraca, a ja o godzinie 7 już zapier papier z królikami, kurami i innymi zwierzakami.
No słuchajcie, ja nie...
No, dobrze, dobrze, no.
Ale no taka jest prawda.
Więc z ciebie
Ja zawsze mówiłem, że wolę spać i drugą stronę niż tą pierwszą.
przykładu brać nie powinnam.
Kawosiorbie, <laughs> kawosiorbie.
Tak, jestem kawosiorbie, no.
Jesteś przyziemna, wiesz?
Jestem przyziemny.
Oblecha.
<laughs> Kawosiorbie, a z ADHD przyziemniak, tak. I idę sobie kawę strzelić. I mam cię w dupie.
Nie strzelisz tej kawy, bo ci ją wyleję, a poza tym wszystkie ci schowałem.
Nie, nie wszystkie.
Inkę możesz sobie nastrzelić.
Bo ja jestem spryciara.
Idę, muszę jej wyłączyć czajnik.
Wiem, nie ma się czym chwalić, ale no co, no jestem jeszcze kawosiorbem. Kiedyś przestanę.
No, Klaudia czerpie większą przyjemność z życia, przez to jest mniej zestresowana, wiecie, bo ja jestem usztywniony.
<laughs> Ja tak. Wiecie, zgadza się. Marcin się bardziej, a ja lubię jednak, on czasami takimi pierdołami się przejmuje i wyolbrzymia je, albo no, że bezsensownie.
Dzielę włos na czworo. Nie, na czworo to wy dzielicie, ja dzielę na 8.
On na 8 dzieli i roztrząsa.
Jestem przerąbany.
Ja mówię, po co to i po co tą energię złą, negatywną pchasz, czy czerpiesz?
Uczę się od niej.
Ja mówię, to niepotrzebnie. Idź się przejdź, wyluzuj po prostu. Ciesz się słońcem, ciesz tą chwilą, która jest, no bo jest jedna, jedyna, bo każda jest inna, pamiętajcie.
Dlatego wyjechaliśmy z miasta i ja tam byłem jeszcze bardziej zestresowany, tu jestem inaczej.
Więc
Natomiast wiecie, no uczę się tego innego flowu i tak.
widzicie nas uśmiechniętych, no dla was, no <laughs> też, no co, nie będziemy wam jakichś kwasów tutaj sprzedawać.
Nie no. Ale wiecie, no przecież chyba, no na pewno wiecie, że jesteśmy normalni i na pewno wiecie, że również mamy tak, że się przytykamy i wiecie, i na ostro to może bez przesady, ale no wiecie, no mamy negatywny flow na maksa czasami, nie?
Nie.
No bo życie jest stresujące i wiecie, nie można stworzyć własnego raju, bo ciągle niestety bombardują cię bodźce, znaczy ja pozwalam na to, żeby mnie bombardowały bodźce, które nie powinienem pozwolić.
Nie, no, tak. Ja już mu powiedziałam, że na pewnych programów ma nie oglądać, że ma to wyłączyć, bo to nie ma sensu.
Przepraszam. Nie wiadomości, nie, tam bardziej skomplikowane, ale
To nie, wiadomości nie, mówimy o... Tak, ale mówię, ale po co się takimi rzeczami ładować?
co ma być, to będzie.
To i co ma być, co będzie? My i tak nie jesteśmy pewnym rzeczom zapobiec, nie jesteśmy w stanie, bo to już Jest, przerasta nas, to już jest dużo większe i po prostu trzeba się dostosować.
Tu. Nasza głowa musi inaczej po prostu myśleć i przyjmować to, na co na nas, gówno, które na nas zostanie zrzucone, korporacyjno-polityczne i trzeba po prostu, wiecie, w nim się znaleźć i dalej płynąć.
Tak. Ale trzeba... No dobrze, dobrze.
To, co myślisz, nikt ci tego nie zabierze, a co z nami zrobią, no to zrobią.
Właśnie. Trzeba dalej płynąć i po prostu skupić się na sobie. Bądź... Wiecie, co zauważyliśmy? Naprawdę najlepszą recepturą jest...
Na kwas jest więcej kwasu.
Tak, nie, jest uśmiech. Co niektórzy może mi tam zarzucają mój chichot i że się za bardzo rechoczę. Ale kochani, dobrze, ale czy to jest złe?
Ja nie zarzucam, ja lubię, jak się chichra.
<laughs> Ja wolę się uśmiechać, bo ja widzę, że ten uśmiech mi ludzie oddają. Jeżeli podchodzisz do kogoś z pozytywną wibracją, taką samą dostajesz z powrotem. Więc nie ma co się złościć.
Tłumaczysz 99,99% ludzi, którzy dokładnie się śmieją i to samo wiedzą.
Nie... Tak, ale...
Tłumaczysz tylko o tych dwóch osobach, które ci napisały, że śmiech jest głupi.
Nie, nie, nie. Nie, ja nie tłumaczę, ja mówię twoje nastawienie, ja tobie bardziej tłumaczę, wiesz, że...
Bez sensu. Ale ja się śmieję, ja jestem wesoły, tylko że wiecie co?
Tak, a... Wesoły Romek.
Wesoły Romek, ja mam duże poczucie humoru, mam cholernie wyobraźnię wybujałą, ale wiecie, to jest ten zachowanie balansu.
<laughs>
Jak wystrzeliwujesz w jedną stronę za bardzo, to też widzisz ten dół i może tak, może to po prostu brak balansu, tego yin-yangu, mnie jest to zachwiane. Nie wiem, nie wiem. Jest mi przykro, że muszę się z tym tego.
Znaczy, dobra, jest, on jest zachwiany, no już, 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 już.
Jest mi, no.
Dla mnie niesamowitą przyjemnością jest tutaj przybywać. Drzwi otwierasz i widzisz po prostu swoje zwierzęta, psy ukochane, po prostu wszystkie je jednakowo uwielbiam.
Wygłupy starego.
Słońce świeci, a to nie o tobie teraz mówię, <laughs> jesteś pępkiem świata.
No, dla siebie jestem.
No, wiem. I ten spokój, i naprawdę ta swoboda, że człowiek wyjdzie, pooddycha w tym, posłucha szumu wiatru, nawet to chłodne powietrze po twarzy, jak cię przeleci. No jest to coś naprawdę...
Przeleci?
Łapię za słowa?
Ja na przykład wszędzie widzę żywność.
Tak, tak, tak.
Tutaj kaczka to żywność, kura to żywność.
Nie, ale naprawdę jest to niesamowita przyjemność, że nie musisz nikogo słuchać, nikt ci za uszami tam nie kwacza jakimiś pierdołami, sąsiadów nie masz za blisko, że też cię jakoś to nie rozprasza cię. Po prostu możesz być sam na chwilę, zamknąć oczy sam ze sobą i posłuchać natury otaczającego cię świata. To jest naprawdę, wiecie co, dla mnie, mi to wystarczy. Mi to wystarczy, ja więcej nie potrzebuję. Muszę czasami się zderzyć z rzeczywistością, wyjechać za tą bramę, chociaż Marcin powiedział, że mi ją kiedyś zaspawa.
No, tak poważnie, była taka propozycja, mówię, Klaudia, sprzedajmy ten samochód, sprzedajmy to wszystko, zaspawajmy tą bramę i się przestajmy irytować.
<laughs>
Wiecie, pieniędzy starczy na to, żeby te kilka lat żyć i zobaczmy, co będzie dalej. Po prostu zobaczmy, czy możemy zdziczyć do reszty, bo właściwie czemu nie? Czemu nie zdziczyć do reszty? Wiecie, Czemu nie być kimkolwiek się chce?
Tak.
Nawet w dzisiejszej dobie.
No, tylko nie wiem, co byłoby po kilku latach.
No i Klaudia jest przyziemna.
Ja jestem trochę przyziemna.
Ja bym sobie dał szansę.
Ja jestem trochę taka, no, zachowawcza.
Jak to kobieta?
No, jako kobieta, no lubię troszeczkę takie minimum stabilności. Chociaż ten to jest oderwany naprawdę, on to nie jest przyziemniak ani trochę.
Ja już mówiłem, ja jestem przy chmurak.
<laughs> Tak się chmura.
Tylko że to jej nie użyliśmy. I taką mamy dla was, nie wiem, czy komuś się to uda zrobić, czy nie, taką poradę, jak odzyskać czas, na przykład na swoje hobby, czy na spełnianie swoich marzeń, obojętnie czy żyjecie na wsi, czy w mieście, wyłączcie telewizor i wyrzućcie to pudło. Najlepiej, bo jak będzie, to go włączycie. Dajcie sobie szansę, przecież życie jest stosunkowo długie. Uważamy, że każdy powinien przynajmniej spróbować na 3 miesiące sobie zrobić taki odwyk i zobaczyć, czy może coś się wtedy stanie. To jest ciekawe. I uwierzcie nam, że po 3 miesiącach nie będzie was w ogóle ciągnęło do tego pudła. Może niektórym dłużej, niektórym krócej. Zobaczycie, że świat również wygląda inaczej, nie słuchając wiadomości głównego nurtu. Będziecie szczęśliwsi, będziecie spokojniejsi, to wam gwarantujemy, bo nam również mówiono, pozbędźcie się pudła i myśmy się nie pozbywali przez jakiś czas. I jakby nie rozumieliśmy, co się do nas mówi. Po prostu jakbyście mogli przyziemnym zaufać na słowo, zróbcie to, dajcie po prostu takie sobie fory, bo to wy na tym zyskacie. Tak, spróbujcie, naprawdę spróbujcie. To jest coś, to jest tak odświeżające, jak odświeżające może być, nie wiem, prysznic. <laughs> Zimny prysznic. No, nie dajcie się wkręcić osobom, które wam, no ale trzeba wiedzieć, co się na świecie dzieje. Bzdura. Jest zapisane, jak ma się coś stać, to się stanie, jak masz być chory, przecież nie będziesz się bała jedno z drugim niewidocznego. Co ma się stać, to się stanie. Bez sensu.
Dlatego teraz twoja kolej na wyjście z inicjatywą. Udostępnij, zasubskrybuj, przekaż, że taki kanał istnieje, pokazuj wyświetlające się właśnie materiały osobom, na którym tobie zależy. I pamiętaj, że pozostawiając jakikolwiek znak, że obejrzałeś, dajesz mi świadomość tego, że to są materiały naprawdę warte uwagi, wobec czego będę tworzyć kolejne. Dzięki i do następnego.